Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moi kochani. Zapraszam Was dzisiaj na drugą połowę czytania na następny tydzień, na tydzień od 23 do 29 października i tym razem będzie dla koziorożców, dla wodników i dla ryb. My się z Wami witamy i pozdrawiamy Was. Proszę bardzo. Ja już się zabieram za tasowanie kart. Kot idzie swoją drogą. I zobaczymy, w jakiej energii Wy jesteście. Co w miłości i co w pracy. No i może rada też pokaże się na koniec. Zobaczmy. Dla koziorożców, dla wodników i dla ryb. Jak się pokazuje tydzień od 23 do 29 października. Tydzień od 23 do 29 października. Jaki będzie dla koziorożców? Od koziorożców zaczynam. Koziorożec na nowy tydzień. Co ważnego, co istotnego dla koziorożców. Wasza energia, moi kochani, piątka mieczy. To jest takie zrobienie czegoś za wszelką cenę. Koniecznie muszę postawić na swoim. Koniecznie musi być po mojemu, więc przybieram postawę bojową, bojowo się do wszystkiego nastawiam i chcę coś przewalczyć, co jest dla mnie ważne. Nie oglądam się na to, co kto o tym powie, tylko walczę o swoje. Można też powiedzieć, że to jest karta osoby, która postanawia się rozstać na przykład z kimś. Zobaczmy może jeszcze jedną. No tak jakby coś w tym guście, dlatego że drugą kartą jest karta śmierci, która mówi o zakończeniach. Więc ta wasza energia to jest głównie pokazana jako energia zakończenia czegoś, może też być jakiejś straty, ale tutaj bardziej bym widziała stratę na przykład relacji. <clears throat> No taka walka o swoje i po trupach, i po trupach do celu. Zobaczmy w takim razie miłość, uczucia, relacje, związki. No to tutaj jest król mieczy, który z uczuciami nie za wiele ma wspólnego, dlatego że kieruje się przede wszystkim logiką i faktem. To, co jest faktem, to jest rzeczywistością, I tutaj nie ma innych rozstrzygnięć. Czyli z królem mieczy nie można dyskutować, bo on zawsze wszystko argumentuje w taki sposób, że jest to nie do podważenia. Więc to jest taka sytuacja, a do tego jeszcze jest trójka mieczy, która mówi o kłótniach, o nieporozumieniach. W sumie tutaj jest też pokazane coś takiego w trójce, że oprócz tego, że może to być zdrada na przykład kogoś różnego rodzaju, no zdrada nie musi być koniecznie fizyczna, prawda? To zależy, co kto rozumie przez zdradę, bo tutaj w trójce mieczy widzimy również myśli. I trójka mówi nam o takich sytuacjach w relacjach w przyszłym tygodniu, że możecie bardzo właśnie konfliktowo się zachowywać albo no, kłócić się, mieć takie <clears throat> przykre emocje związane z relacjami, ale ta karta również bardzo mocno podpowiada, żeby nie skupiać się na tym, co jest przejściowe, co jest przelotne, co tak naprawdę w obliczu w ogóle czegoś większego jest błahostką i szkoda czasu właściwie. Szkoda czasu, szkoda energii, żeby tutaj właśnie tracić ją na powiedzmy jakieś konflikty, takie może trójka pokazywać złamane serce, przykre wiadomości jakieś. No już w piątce ta wasza energia, ona też pokazywała taką zadziorność, prawda? Więc koziorożec może się wkurzyć w przyszłym tygodniu na przykład, prawda? I <clears throat> tupnąć nogą. Zobaczymy, jaka będzie później rada dla Was, jeżeli chodzi o te różne rzeczy, o ten czas, to może się przydać. Natomiast praca dla koziorożca jest pokazana, że koziorożec może być niezadowolony z jakiegoś swojego zabezpieczenia finansowego. Tak jakby może jego pewne, to w czym miał pewność, albo to w czym chciał mieć pewność, jeżeli chodzi o materię, o finanse, o takie wszystkie stabilne źródła dochodu, to tutaj koziorożec w emocjach się pokazuje również w piątce kielichów jako <clears throat> taka osoba, która na przykład może mieć, warianty są różne, może mieć na przykład dobre zabezpieczenia finansowe, ale nie ma z tego przyjemności, nie ma z tego radości. Albo po prostu to niezadowolenie jakieś czy rozczarowanie wynika na przykład z tego, że musi koziorożec sięgnąć do jakichś swoich oszczędności, co prawdopodobnie koziorożcowi się wcale że nie podoba.
Karta śmierci również tutaj mogła oznaczać właśnie zamknięcie, zakończenie, transformację, zmiany. Mogła piątka oznaczać rozejście się z kimś właśnie i może po prostu koziorożec w przyszłym tygodniu jest w takiej sytuacji, że trochę mniej pewnie czuje się w różnych swoich finansowych sytuacjach, co od razu wiadomo, że jako ten żywioł ziemi nie lubi takich historii. No to zobaczmy, co na radzie dla Was, moi kochani. Rada. <laughs> Rada jest w dwójce kielichów. Dwójka to jest współpraca z bardzo bliską osobą, to jest miłość, to są szczęśliwe relacje, więc albo karta nam mówi na radzie, że najważniejsza w życiu jest miłość, kieruj się uczuciem, albo pracuj lub współpracuj z bliską osobą, albo w relacjach, na przykład jak jesteś w bliskich relacjach, nie kieruj się logiką ani takim za wszelką cenę postawieniem na swoim, tylko kieruj się obopólną korzyścią, dobrą współpracą, z wzajemnym zrozumieniem, pomaganiem sobie, a nie rozdzieraniem szat nad tym, co nas różni, co nam przeszkadza, co jest dla nas niedobre. Więc dwójka kielichów mówi: pracuj z kimś na przykład w dwójkę, okazuj tej osobie szacunek i fajne emocje. Wtedy ta osoba być może prawdopodobnie okaże również Tobie, więc rada jest zupełnie nie taka, jak tutaj koziorożce mogą się pokazywać, jak mogą robić. No i jeżeli mamy na myśli relacje, czy mówimy o relacjach, to od razu przychodzi mi do głowy takie powiedzenie: chcesz mieć rację czy relację, prawda? Coś w tym jest. To dziękuję koziorożcom. Dziękuję koziorożcom i zapraszam wodniki. Wodniki. Co dla wodnika na tydzień? Co dla wodnika na tydzień od 23 do 29 października dla osób spod znaku wodnika. Jaki ten tydzień przyszły dla Was, moi piękni, może być, będzie. I patrzymy wodnik. Wodnik, wodnik.
W jakiej ty, mój drogi wodniku, jesteś energii? Wodnik jest w energii głupca. No pięknie to się zaczyna, prawda? Dlatego, że głupiec to jest marzyciel, to jest wędrowiec, to jest ktoś na początku drogi jakiejś swojej, może i jakiegoś rozwoju, może jakiejś nauki, może początki znajomości lub początki jakichś przedsięwzięć zawodowych, każdych. Głupiec to jest wszystko, co jest nowe i to jest coś, w czym zdobywamy doświadczenie. I to jest też coś, w czym możemy delikatnie ryzykować, prawda? Ponieważ głupiec kieruje się jakąś swoją ideą, tym, co on chce. Nie tym, co powinien, nie tym, co trzeba, nie tym, co kto powie, tylko tym, jakie on ma marzenie, za czym idzie jego wyższa świadomość, jego dusza, jego chęci. Więc głupiec powinien zwrócić uwagę na to, że jeżeli zaczynamy nowe rzeczy i nie mamy doświadczenia w tym, to trzeba być troszeczkę ostrożnym. Ta karta nas nie zachęca do dużego ryzyka, tylko do takiego, żeby móc tą nowość wprowadzić w życie, ale nie zaryzykować tyle, żeby stracić kontakt z rzeczywistością, czyli marzenie jest super, idea jest super, wyobraźnia jest fantastyczna, nawet się mówi, że wiedza ważna, ale wyobraźnia ważniejsza. I tutaj głupiec jest w energii totalnie wyobraźni, ale warto by było, żeby też pilnował wiedzy. Tak, bardzo piękna karta. Nowe idee przynosi, jeżeli chodzi o miłość, uczucia, relacje, związki, no to tutaj się trochę dużo dzieje nawet, bo mamy kartę Rydwanu, gdzie Rydwan właśnie przyspiesza, zmienia, angażuje nas niesamowicie właśnie w nowe etapy w relacjach. Może też pokazywać wyjazdy, przeprowadzki. Siódemka właśnie mieczy mówi o zmianie miejsca pobytu. Rydwan też mówi wyjazd, droga, jazda samochodem, rydwanem na dywanie. <laughs> No, <clears throat> tak. Siódemka mieczy może też mówić o jakimś takim trochę zmyślaniu w relacjach dla innych osób, o takim trochę bajkopisarstwie. Siódemka mówi, że staramy się coś przedstawić w taki sposób, żeby niekoniecznie ponieść pełną odpowiedzialność za to, co się wydarzyło, czyli w siódemce mieczy trochę kręcimy, trochę <clears throat> podkoloryzowujemy różne wydarzenia, sytuacje, ale właśnie to je będzie dla innych osób i tu są zmiany. No trzeba, jeżeli ktoś zwłaszcza wchodzi w nowe relacje, to musi zwrócić uwagę, że jeżeli te relacje się dosyć szybko rozwijają, żeby faktycznie pozbierać wątki i na przykład nie ulegać, może wodnik sam też w tej karcie siódemki tak działać, że wysyła sprzeczne komunikaty w stronę osoby, z którą ma relację, czyli na przykład mówi jedno, robi drugie. Coś powie, co się nie zgadza z tym, co wcześniej powiedział, no to tutaj mogą być różne historie, albo właśnie pokazuje jedno, a faktycznie dzieje się coś innego. No i to są takie jedne warianty tej karty. Tutaj w rydwanie natomiast możemy widzieć mocno, że biorę sprawy w swoje ręce, stawiam na siebie, czuję w sobie taką moc i energię do zmian w moim życiu, na przykład uczuciowym. No ale właśnie obie karty mówią o podróżach, mogą również mówić i siódemka też o przeprowadzkach, więc może ktoś zaczyna jakieś nowe miejsce, może ktoś w przyszłym tygodniu wyprowadza się też gdzieś i znajduje się w nowym miejscu, bo głupiec to też są wszelkie nowe miejsca. No i zobaczmy, co w pracy u wodnika, co u wodnika w pracy. No w pracy jest w ogóle bardzo dobrze pokazane, bo Król Monet mówi o stabilizacji, bezpieczeństwie w miejscu pracy, o nawet takim zabezpieczeniach trwałych, materialnych. Szóstka buław pokazuje nam skuteczność, która dotyczy działań wspólnych z różnymi osobami. Szóstka pokazuje nam, że grupa nas wspiera, jakaś grupa, że skutecznie się komunikujemy, że skutecznie działamy, że możemy mieć nowe pomysły, aktywność jest jakaś, komunikacja może być przyspieszona i to jest coś, co się wodnikom udaje. W szóstce buław jesteśmy docenieni i jesteśmy tak jakby w przyszłym tygodniu bardzo mocno docenieni również finansowo, więc to jest pięknie dla wodnika. A na radzie ma wodnik piątkę mieczy, czyli piątka mówi nam, żeby iść na trochę większy może kompromis, żeby raczej się dogadywać niż się kłócić, żeby nie upierać się przy swoim za wszelką cenę, zwłaszcza za wszelką cenę, żeby nie stawiać zbyt surowych czemuś, komuś warunków, tylko próbować się bardziej empatycznie komunikować, czy się dogadywać właśnie, a przede wszystkim nie robić czegoś kosztem innych osób, jeżeli te inne osoby miałyby z tego powodu na przykład w jakikolwiek sposób ucierpieć. Moi kochani, i doszliśmy do rybek. Zobaczmy, co u ryb.
Ryby, moi drogie, jak Wy się pokazujecie, kochani, w przyszłym tygodniu? Ryby, jaki będzie dla Was przyszły tydzień? Zobaczmy. Tydzień od 23 do 29 dla ryb. W jakiej energii są ryby w przyszłym tygodniu? Ryby są w energii czwórki mieczy. To jest taka zatrzymana komunikacja trochę, to jest może przerwa w jakichś relacjach albo przerwa, potrzeba odpoczynku jakaś może być. Mogą niektóre ryby być na przykład na zwolnieniu lekarskim. Zobaczmy jeszcze jedną, do tej czwórki, z czym ona związana. No bardzo tutaj mocno pokazuje się komunikacja, kontakt słowny. Czwórka mieczy, zatrzymanie, przekładanie czegoś na później, brak kontaktu, o, takie rzeczy. No jest tu pokazana do tego królowa mieczy, więc jakaś osoba, pewnie kobieta z żywiołu powietrza, może właśnie tej osoby to dotyczyć. Królowa mieczy. No i dalej. Miłość, uczucia, relacje i związki. Miłość, uczucia, relacje, związki dla osób spod znaku ryb. Jest tu szóstka mieczy. Szóstka mieczy, wyjazd, mówi wyjazd, na przykład odejście od jakiejś relacji pokazuje, wyznaczenie sobie nowych kierunków, nowych celów. Tu jest ósemka mieczy dodatkowo pokazana, która może być obawą jakąś, która może być brakiem poczucia takiej własnej siły. Czyli ryby tutaj jakby troszkę mają może w przyszłym tygodniu obniżoną na przykład samoocenę w relacjach. W szóstce mieczy różnie to może być. No najczęściej ta karta jednak pokazywać może razem z czwórką raczej odejście od jakiejś relacji. Może to być z powodu wyjazdu, może to być z powodu wyjazdu szkoleniowego, więc ja też nie chciałabym, żebyście to traktowali jako takie rzeczy, które po prostu od razu się wiążą na przykład z zerwaniem jakiejś relacji, czy z tym podobnymi rzeczami. Po prostu szóstka mieczy pokazuje, że otwieram się na jakieś nowe rzeczy, a wszystko, co było, zostawiam za sobą. Dlatego tak w najprostszej interpretacji może to być i pozostawienie jakiejś relacji, ale dla osób na przykład, które nie mają relacji, może to oznaczać pozostawienie za sobą wszystkiego, co było do tej pory i otwarcie się właśnie na nowe osoby, na nowe relacje. Wprawdzie jest to pokazane z dużą obawą, ale jednak coś takiego tutaj jest na rzeczy. Tak, więc szóstka mieczy najbardziej to jest karta, która symbolizuje jakąś naukę.
Wyciągnięcie wniosków, zdobycie nowych doświadczeń. I takie energie są pokazane właśnie, jak mówimy u ryb, o nowych, o uczuciach i o relacjach i o związkach, prawda? Ryby mogą też widzieć jakieś przeszkody, które im utrudniają wejście w coś nowego, no ale przeszkodą może być na przykład jakaś kogoś nieobecność, <clears throat> nieutrzymywanie kontaktu. Choroba może być również pokazana na przykład w czwórce mieczy. No a niektóre osoby mogą też w królowej wyznaczać jakieś granice w relacjach, prawda? Też to może być. Więc zobaczmy, co u ryb na pracy. Na pracy. Praca. Praca jest pokazana w karcie pustelnika. Pustelnik to jest rozwój duchowy, to jest odpoczynek, to jest praca zdalna, praca na odległość. Pustelnik, rozwijanie własnej świadomości, samoświadomości, praca ze swoją głową, wyciągnięcie wniosków, które znowu kierują tym, co w mojej przyszłości. Więc tu przede wszystkim na pracy jest pokazana w dwójce kielichów jednak praca w dwójkę, ale ja bym raczej widziała to jako tą dwójkę jako spotkania. Praca jest pokazana indywidualna, być może w zaciszu domowym, w jakichś takich spokojnych warunkach, z oddali, z pustkowia, tak? Ale ta praca wiąże się może z jakimś kontaktem na odległość z kimś, może się wiązać właśnie z relacjami, z nawiązywaniem relacji, ze spotkaniami. Tak to jest pokazane, więc <clears throat> różnie to może być. Dla jednej osoby to będzie właśnie taka fajne zajęcie, dla drugiej osoby może to być jakiś odpoczynek pokazany, a dla kogoś jeszcze innego przejście na emeryturę na przykład, prawda? Lub w ogóle pozostanie w domu jest pokazane <clears throat> na przykład. Razem z tą czwórką mieczy dla niektórych osób właśnie, jeżeli chodzi o pracę, tak to jest pokazane. No i moi kochani, rada dla Was, <clears throat> rada w trójce monet. Jeżeli zastanawiasz się nad kierunkiem swojego rozwoju w przyszłym tygodniu, to pamiętaj, że wszystko się opiera o pracę, czyli można powiedzieć, że bez pracy nie ma kołaczy, że tutaj trzeba dać siebie więcej, że trzeba się więcej przyłożyć, że trzeba się w tej pracy rozwijać, a przede wszystkim w trójce trzeba połączyć jakąś pracę, pracowitość z umiejętnościami, z talentami. To musi być coś więcej, prawda? Dlatego jest trójka, a nie dwójka. Wszystkie wybory, decyzje zostały już podjęte, a teraz masz iść do przodu i tą twoją siłą napędową nie mają być wcale pieniądze, Tylko po prostu jakaś Twoja pasja, natchnienie, większe możliwości, umiejętności, które są ponad to, co dajesz z siebie na co dzień, to masz pokazać. Więc moi kochani, tak to właśnie tutaj dla Waszego znaku wygląda. Mam nadzieję, że to będzie wszystko, co powiedziałam, pomocne i że wykorzystacie. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Całuję, pozdrawiam. Oczywiście zapraszam do czytań indywidualnych. Jak ktoś ma jakieś wybory, decyzje do podjęcia, oczywiście jak najbardziej. Proszę pisać wtedy na adres e-mail, który jest umieszczony w opisie pod każdym filmem, albo można też pisać poprzez moją stronę internetową, która też jest w opisie podana. Więc dziękuję Wam za Wasz czas, uwagę i obecność i do następnego razu.